Czy wiodący producent piwa może nakłaniać do niepicia alkoholu? Może. I robi to dobrze. Nawet przy bardzo okrojonym budżecie. W Polsce nie jest zbyt dobrze. Aż siedemdziesiąt procent Polek pije alkohol w ciąży. piętnaście procent ciężarnych pije codziennie, a F A S, płodowy zespół alkoholowy, jest ciągle mało znany. Przecież od pokoleń mówią, że takie trochę nie zaszkodzi. Łożysko chroni płód przed alkoholem, a niektórzy twierdzą, że F A S można wyleczyć. Właśnie takie mity obalała w radiu i telewizji kampania Nie wierz w bajki, bądź FASSOFF. Dodatkowo w mediach społecznościowych kampanię wsparło dwudziestu pięciu influencerów. Do odwracania kieliszka namawiała przyszła Miss Świata, sportowcy, a nawet koty. Ba! Pod wpływem kampanii trzech mężczyzn zaszło w ciążę i rzuciło alkohol. No, przynajmniej na dziewięć miesięcy.
Wtedy, kiedy ktoś pyta mnie, dlaczego nie piję, no to mówię po prostu, że jestem w ciąży.
Warto było? Warto. Kampania A T L zupełnie za darmo dotarła do jedenastu milionów Polaków. sześć i pół miliona użytkowników dowiedziało się o F A S dzięki influencerom. Mimo symbolicznego budżetu, FASSOFF przyciąga uwagę mediów i to dzięki nim udało się wiele maluchów uchronić przed F A S.
Dobra akcja, potrzebna?
Popieram to w stu procentach.